Hip-hop!
Hip hop,
Hip-hop!
Hop.
hip hip hop.
Haj,
Hop.
Skoczmy w
hepa, <laughs> Nie.
Hip.
2005 rok.
Woo, woo, woo!
Wow, ale wjechał.
Yeah!
Mati na wolno.
I Mati na szybko.
<laughs> Jak potrzeba, to ja jestem, no mogę się dostosować.
Ten samochód jest szybki, bo ja chyba pierwszy raz.
Tak. Powinien być.
Dobra, typikal zwierzęta.
John Cena.
Ty, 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 ty.
Dobra. Dobrze, że jest wyrównywanie włączone.
No ty kurwo.
Jest włączone?
Wyrównywanie jest włączone, no to może się zabij.
Tak, włączyłem.
A, tylko w grze oczywiście.
To? Ale dlaczego?
No, to są żarciki oczywiście, nie?
No.
Szerzenie nienawiści?
Nie, czemu się?
O Jezus, wielbłądy tu są.
O Jezus! Kurde, ja spadłem na wielbłądka.
<laughs> Spadłem na mordę się.
Nie! Co ty? Mati, co to ma być?
No, co, Mati? Popychasz mnie i mordę piłujesz.
Skodem Mati! O kurwa.
Mordę piłujesz?
Spadłem <laughs> Mati!
Jeszcze mówi, kurde, co? Popycha mnie, co, kurwa, jajco, nie popychaj to.
Ja cię popchałem? Gdzie?
Popycha cię to!
Gdzie ja cię popchałem?
Zaraz ci pokażę, w jakie miejsce mnie popchałeś. Za
Nie.
Proszę bardzo.
momencik. Za momencik.
Kodzie Mati, proszę nie zostawić!
Ja ci nic, nie chcę nic zrobić, chcę dogonić tego zbrodniarza wojennego.
Jasne.
<laughs>
Furmiego?
Nie.
To weź mój kanał.
A.
Powiem tak.
No ty kurwo, szmato
Nie
Rewanż.
kłamliwa.
dotknąłem cię, no!
To czemuż tak spadłem?
To jest rewanż.
Niechcący, przepraszam, nie...
No ale patrz, już dwie osoby tak
No.
Zostaw mnie.
niby.
O.
Nic ci nie robię.
O, nie tiltuj mnie, ja już jadę po ciebie. Ty rozumiesz, że ci zniszczę wyścig?
O, nie tiltuj mnie.
Ej, mi się przypomniał ten wyścig, w którym Mati powiedział: no, nie wygrasz tego wyścigu, a sam był ostatni i nie ukończył nawet.
Ale czekaj, który ty byłeś?
Pierwszy.
Nie, nie byłeś pierwszy.
Byłem pierwszy.
Hogaty był pierwszy.
Byłeś drugi.
Hogaty, miałeś powiedzieć, że pierwszy.
Ale nie byłeś, no nie będę kłamał.
No i co?
Ale szybko biegnie.
Przepraszam, Flothar.
O Jezus, co się stało z moim autkiem?
Popsuł całą intrygę.
Hopka!
Tiltowania Matiego.
No spokojnie, ty to nie umiesz tego robić, bo jesteś brzydki.
O, riposta podwójna dawka wjechała chyba
Trzeba być...
A, ziomek, potrójna wjechała nawet.
dzisiaj.
Trzeba być przystojniaczkiem.
Musiałem się
Riposta Luno.
przygotować do odcinka.
Dobra, rozumiem.
Dzięki, Mati.
Ej, chłopaki, czemu jestem ostatni?
Nie, bo szkalowałeś tego. Furmanka. O.
Furmanka. Furmi, zatrzymasz się?
Tak, już stoję.
Wiesz, że mi zniszczyłeś wyścig, Hogaty, wiesz?
A wiesz, że ty mi zniszczyłeś wyścig wcześniejszy?
<laughs> Wiesz?
Ty mi
Niszczyłeś
Ale bo moje
zniszczyłeś
mi życie.
auto jest zgniecione jak puszka i nie mogę się zrespić, bo stracę całe tutaj moją prędkość.
życie.
Ojejku, naprawdę?
O. Tak mi
O,
Naprawdę.
przykro.
przepraszam, to teraz się zatrzymam. Specjalnie dla ciebie.
I zatrzymał się.
Zatrzymaj się, no.
Zatrzymał się?
No.
Jezu. Nie szanuję.
Jestem tuż za wami.
Nie o takie GTA walczyłem.
Flothar...
Furman, wiesz co zrobić, zapłaciłem ci za to.
No ja wiem.
Furman, chcesz być pierwszy? Go.
O kurwa!
Co ty?
Bym wyleciał.
Co ty zrobił, Darek?
Nie, nie, prawie wyleciałem.
Jezu, to auto jest fucking...
Jezu, ja jestem niby blisko, ale cały czas opóźniony.
Ja cały czas nadganiam, cały czas nadganiam, a potem moje auto zaczyna robić jakieś dziwne rzeczy, bo jest zgniecione jak puszka.
No bo wy macie ten. Macie przyspieszenie włączone.
O nie! O nie! O nie!
No, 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 my mamy.
Wyrównywanie niestety.
Nie.
Uuu!
Jest świetny.
Uuu!
Aha, fajne auto.
Kurwa!
Mati, chyba widziałem, co ty zrobiłeś, tak bokiem poleciałeś?
Fajne auto.
To ja chyba.
Ta.
A nie, to Mati.
Nie, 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 to chyba Mati był.
Ja
Przeżyłeś,
No jestem
właśnie
czy nie?
czwarty! To są jakieś żarty!
powiem tak.
Mati, przeżyłeś?
Ta.
Ja poleciałem bokiem przed chwilą, także.
Mati przeżył Smoleńsk.
Też poleciałem bokiem.
No kurwa, jadę niby prosto, a jednak bokiem.
O.
Jestem za nim. Moje auto po prostu troluje mi gierkę, ale trudno, będę musiał.
Nie, Mati, zostaw mnie!
To nie było...
Ej, a to foorman był ostatni, dobra.
Zostaw mnie, ja nie chciałem! Ja nie chciałem, Mati!
Ja byłem drugi, a teraz jestem ostatni.
Naprawdę, <laughs> naprawdę.
Teraz, zobacz, chcę tylko ci pokazać, jak wygląda moje auto z tyłu. Nic więcej.
Zostaw! Nie rusz.
Zmiażdżone jest?
Jest zgniecione. Koła to są
No to weź się zresp.
Ja pierdolę!
wykrzywione.
Mati, weź sobie zresp autko nowe.
Nie, nie zrespię sobie auta.
No zresp sobie.
No weź sobie, proszę.
Nie,
No,
No
No ta gra
proszę
jadę za
jest
proszę.
bardzo.
Hogatym.
upośledzona!
Mamma mia.
Nie.
O Jezu, ten tunel!
Dobrze!
Wow.
Goń go, Flothar!
Mati też się wydupił.
Zapłaciłem ci za to.
Nie!
Gingo!
Go, idź, idź, o, Floti, dobrze, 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 Flothar.
Proszę, Flotarek, za te wspólne lata.
Co, ale o co chodzi?
Dobrze, Flothar.
Co miałem zrobić?
Dobrze.
Niszczyć go. Patrz.
Aha.
Zniszczyć go!
Patrz na to auto.
Oj,
I
Czy ono to siłę?
czekaj,
ty też.
Super.
chcę zobaczyć sobie to auto i tak mówię serio.
Też patrz na to auto.
Ej, nie, u mnie jest normalne.
Świetny samochodzik.
Nie jest. O, tak normalne auto się zachowuje, chcesz mi powiedzieć.
No tak. Ej, to jest meta!
Śmieszy cię
LOL,
Nie!
meta!
wygrałem!
Floti wygrał?
Cudem to, ja wygrałem.
No kurwa.
Gdybym miał normalne auto, to bym wygrał.
Dobrze, dobrze, gratuluję.
Dziękuję,
Gratuluję,
A ten wyścig mnie
dziękuję.
gratuluję, Flothar.
strollował.
A furma.
Na takich wyścigach, jak jest wyrównywanie włączone, nie opłaca się jechać pierwszym na początku. Bo później cały czas nadganiają cię wszyscy. To jest nie fair.
No ja z ostatniego nadgoniłem na pierwsze. Fajnie nawet. O, znowu. Lud Matiego się odezwał.
Załączył się. Załączył się.
Coca-Cola smaka. Halo, będę dzwonił na 991.
La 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 la. Take off, man!
Take off, take off, take off your clothes.
Take off! A co oznacza take off? Co oznacza take off?
Start, taki start samolotu jak gdyby. Take on me, take me
Take on me, take me
on. Tu, tu, chuj.
Aż nie...
<laughs> Tak tam było.
<laughs> Flothar, widzę już to samo.
Nie wiem, co ja próbowałem zrobić tutaj, ale to było dziwne. Ej, no foorman, czemu ty jesteś szybszy?
Zawsze będę wygrywał niż wy.
Ej.
To miało sens.
<laughs>
Dokładnie.
Ty, czemu ten pojazd się cofa?
Jaki właściciel, taki pojazd.
To żeby twój pojazd był zjebany.
A, zjebał mi się, ty kurwo!
<laughs> Wiem. To ej, mi też, a już widziałem to niebieskie. Widziałem to niebieskie.
To jest policja.
I tam ktoś jechał nawet.
To jest policja.
No, tam ktoś jechał.
Co?
I nagle mi tak po prostu...
Motor nagle tak puchcił!
No, mi też puścik zrobił właśnie.
Ciki cing!
Ej, a kto przejechał?
Ja.
Hogaty.
A mi zrobi puchciu!
No mi też puchcił zrobił.
A mi nie zrobił na szczęście.
Puchciu! O, ten zły puchciu, siema.
No.
Nie!
<laughs> Foorman, żeby ci się też nie udało
Co to ma być?
O ty kurwo ruda!
znowu. O, jaki ty jesteś niemiły.
Ne, I never had a better stomach! Nie, co? Nie, bez sensu.
Miałeś.
Bardzo dobrze brzmi.
O Jezu, oj, oj, oj.
Nie, no źle pojechałem. Nie, dobrze.
Nie! Co to ma
Tak, dobrze tutaj, foorman.
Muszę oddychać przez tą rurkę, bo inaczej umrę.
być?
foorman, jadę, jadę za tobą.
Mhm. Mhm.
Jezu.
O, o, i, o, take on me!
Nie mogę kurwa z nim grać, bo mu pierdolny za moment.
<laughs>
Bo mu pierdolę za tamtą słomeczkę ciumkę, jo. Kurwa.
Ciumka.
Ciumkę.
Ciumka. Foorman, jestem za tobą.
O nie.
Mogę cię wyprzedzić?
Ich habe getroffen.
Ej, co?
A, aj. Aj, o, vanilla, o ja.
Okej. foorman.
Deutsche Sprache, o.
foorman.
Was.
<laughs> Was. Nie, nie, lepiej. Ej, co mogę mu powiedzieć?
Nie.
Nic! Wypierdol go z tego TeamSpeaka. To jest jedyne, co możesz zrobić.
Scheiße!
O ja.
Scheiße!
O, Polnysie, ja.
Ja, Schwester!
O, fucking, o, a, ja.
Schwester!
Ich hab getroffen.
Dobra. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ale to jest dziwne. Mati, co tam u ciebie?
Nie mów nic, słowa nie zmienią tu nic.
No!
Mati?
Jakie to jest złe!
Zostanie tylko kondom.
Ej, no nie, ja nie ląduję na ziemi! Ja nie ląduję na ziemi!
On nie ląduje!
No.
Fuck!
Znaczy na torze, tylko na ziemi.
Wyjebałem!
No, ja tak samo niestety.
Chłopaki, czyżbym był pierwszy, czy się gra zjebała? O kurwa.
Jesteś pierwszy.
No jesteś pierwszy.
Jesteś numerem 1.
No, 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 da, da, da,
<laughs> Aha.
<laughs> Co tam, Mati,
da,
Aha.
słychać?
pam, padam, pam.
Co się dzieje u Matiego?
Co się dzieje? Inny wyścig?
Mati już wyłączył potem nagrywanie i ma
<laughs> Jest tak stiltowany, że ledwo...
Get tilted.
hiperwentylację.
Mati, nie tiltuj się, to tylko gra komputerowa.
O ja kurwa to zrobiłem przypadkiem zajebiście.
Ty?
Aha.
Jedź, jedź motorek, jedź,
Aha, nie wiem, co się stało.
Super pojechałeś!
proszę. Bo już mi jest naprawdę
No.
Dobrze, Flothar.
gorąco.
Mati, tobie jest gorąco?
Dobrze, Flothar.
Mhm.
To hiperwentylacja.
Weź się rozbierz.
Nie, to nic nie da, to jest takiego wewnętrzny gorąc.
Gorąc, gorąc.
Goruncz.
Gorąc.
Ale gorąc na dworzu.
Kurwa. Te ziemnioki, ej Flothar, te ziemnioki trzeba zebrać w końcu.
Proszę.
Ale z pola jest git.
A gdzie kurwa, w domu masz ziemnioki? <laughs> W doniczkach.
Ziemnioki?
Dałem radę, dałem radę.
Widać kurwa, że... Widać, że miastowi.
O, Mati, bardzo się cieszę.
A gdzie tam pyreczki?
Pyry, a nie pyreczki.
Pyruje. Co się stało?
Ej, chyba Mati się zdenerwował. Halo, Mayday.
Znowu?
<laughs> Halo. Baza do Matiego, baza do Matiego.
Mati!
Mati...
Halo, Mati, żyjesz?
Co wyjebałeś? Co zepsułeś?
O, <laughs> jakąś ripostę pewnie chciałby powiedzieć teraz.
Butelkę. Ale nie może.
Bo kurwa jedzie po innym torze.
No, bo to by było zbyt ofensywne. Ej, jest taki wallride, taki...
Ała! Fuck!
I ja nie mogę go przejść.
No i co?
Bo jesteś pistka, pistka
No nie wiem właśnie.
No fajnie.
mała.
A on jest taki prosty, a ja wypadam po prostu z góry jakby.
No. No to dobrze.
No, bo to jest takie niefajne. Nie, właśnie to nie jest dobrze.
Dlaczego? Bo dla nas dobrze.
<laughs> Właśnie to nie jest dobrze.
Mati, odbiór. Przez U otwarte.
Halo, planeta?
<laughs> Planeta do Matiego, odbiór. Czy Mattyniu mnie słyszy?
Znaczy Ziemia.
Planeta. A jaka planeta, Floti?
Cześć.
Planeta.
Już jestem, hej, cześć.
Planeta Ziemia?
Hej.
O, co tam?
No hejka, hej, cześć, witaj.
Co się stało?
Byłem u psychologa.
A, i co ci powiedział?
Przegrałeś.
Żebym wyłączył nagrywanie,
O.
bo to nie ma sensu.
Odpoczął, wychillował.
O, a ty, Mati, jesteś na początku?
<clears throat>
Przecież on jest gównem, no to jest na początku.
Jaka złość w tych oczach.
No jestem.
<laughs> O.
No.
To już mi się nie podoba.
Ej, smutno. Darek, weź się zatrzymaj już, nie kończ wyścigu.
Dobra, czekaj. Aż skończyłem. Ale idę do psychologa powiedzieć, żeby odwołał swoje słowa. Zwy.
I poszedł.
Zniknął. Noż ty gnoju!
Ukończysz? Ukończysz ten wyścig?
Ech, wiesz co? Mam problemy teraz z przejściem jednej części, niestety.
Też mam problemy, też mam problemy. A, z wyścigiem. XD. Nie przejdę tego chyba.
No, ja jestem jakiś upośledzony chyba, naprawdę.
No, ja też właśnie. I nawet nie mam pojęcia, jak to leczyć. To... A, ty tu... A, to jesteśmy w tym samym momencie.
No hejka, co tam się z wami dzieje?
Tak, tak.
Nie.
A o, Mati jedzie po lotnisku.
Teraz jesteśmy tak w tym samym momencie.
Mati, nie chcesz wygrać tego wyścigu już?
Udało ci się, Floti?
Nie, no jestem za tobą dosłownie. Próbuję większy rozpęd ogarnąć.
No, ja tak samo.
No ale ten...
Nie skręca w złą stronę, no!
I jest, dobra, udało się.
Uff.
Uff, chyba będę drugi. Hi, hi, hi.
Dobrze, skończ przynajmniej ten wyścig.
<laughs> O Jezu, tu są...
Co tam są?
No takie wiesz są.
No, te są.
O.
No czemu nie mogę na to wpaść?
Te, takie kręciołki.
Czy ty się obracałeś, Flothar, przez kontrol, czy coś?
Nie, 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 nie odwracałem się.
Nic? Kompletnie?
Nie, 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 nie. Cały czas siedzę na krześle.
No to... <laughs>
<laughs> Net Mati śmieszknął.
Ale to było dobre, to było dobre, to było dobre.
<laughs> Mati, czyżbyś powrócił do nas?
Ja jestem cały czas przecież z wami.
Polecamy tego Allegrowicza.
Czemu się nie odzywałeś? Co się stało?
Chyba ma ten.
Ja mam cały czas jadę, ale nie mogę znaleźć checkpointa.
Sanity mu spadło chyba.
No nie, dopiero teraz to zrobiłem.
Flothar, wiesz, gdzie jest checkpoint?
Czekaj, już.
Dokładnie tam.
Jak zwraca swoją uwagę, że jeździ po lotnisku, nie?
Mati...
I hehe.
No, <laughs> ej, ja jeżdżę po lotnisku. Mam inny wyścig.
Gdzie jest checkpoint XD? A nie ma, bo jest do góry, he, a ja spadłem, <laughs> he, lol XD. O my fygy lol. Nie no, nawet śmiechłem.
Nie, jeden checkpoint!
Ja też nie. Ty, Mati, ukończyłeś wyścig prawie.
No, byłem blisko całkiem.
<clears throat> Uff.